Z Ewangelii według świętego Łukasza. On, widząc ich wiarę, powiedział: człowieku, twoje grzechy zostały ci odpuszczone. Okazuje się, że wiarę można zobaczyć. Dużo gorzej wiarę usłyszeć, dlatego że jak gadamy o naszej wierze, to to jeszcze nic nie znaczy. O wierze miło się rozmawia. Słowa wyznania wiary wypowiada się dosyć łatwo, ale pokazać wiarę, być takim, żeby ktoś wiarę we mnie zobaczył, to jest zadanie bardzo wymagające. Jezus ma spojrzenie przenikające i widzi, czy mamy wiarę. Ale jest to możliwe także dla człowieka, który stoi obok mnie. On może zobaczyć moją wiarę, jeżeli ta wiara rzeczywiście będzie się odbijała w moich oczach, w mojej twarzy, ale jeszcze bardziej w moich czynach, w mojej codzienności. Zobaczyć wiarę to najważniejsze. Do zobaczenia jutro.